Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w Gdańsku. Jakiś czas temu byliśmy w Trójmieście razem i odwiedziliśmy wtedy osiem browarów w osiem godzin. Teraz jestem sam i tylko w Gdańsku. Cel jest taki, chcę odwiedzić pięć browarów: Vrest, Nowy Browar Gdański, P G cztery, Piwnica Rajców, Brovarnia. Wypić wszędzie po jednym małym piwie, a czas, w jakim uda to się zrobić? Zobaczymy. To będzie wycieczka z zegarkiem w ręku. Godzina siedemnasta czterdzieści pięć, Browar Vrest. Przystanek pierwszy, czyli Browar Vrest. Tym razem udało się nagrać. Może albo się zmieniły zasady, albo nie zorientowali się, że to kamera. Wybaczcie moją fryzurę, ale pada. Więc w szkle jest piwo nazwane jako jasne, bo niestety nie było pilsnera. Takie trochę bursztynowe. No taki prosty, jasny lager. Lekko kukurydziany, trochę maślany. Taki profil słodowy troszeczkę podchodzący pod lekkie marcowe. No ale jednak ta maślaność i kukurydzianość troszeczkę, trochę, troszeczkę przeszkadza. Goryczki praktycznie nie ma. Czyli jest to takie piwo, no takie po prostu zwykłe, jasne piwo. Dobra, jest godzina osiemnasta trzynaście. Nowy Browar Gdański przed nami. Nowy Browar Gdański bardzo wziął sobie do serca hasło małego się nie opłaca. I na przykład bez bitter zero trzy osiemnaście pięćdziesiąt, pół litra dziewiętnaście pięćdziesiąt. Ale i tak weźmiemy małe, małego pilsa, jak tylko się pojawi kelner. I oto w szkle Artus Pils Gdański. No to wygląda jak pils, trochę zamglony, ale spoko. Pamiętajcie, że pils nie musi być idealnie klarowny, e, zwłaszcza z małego browaru, gdzie nie mają filtracji. Ważne, żeby był smaczny. No pachnie bardzo czysto, nie ma tutaj żadnych diacetylów, żadnych, żadnej kukurydzy, D M S-ów. A delikatna chmielowość jest, taka klasyczna.
Jest dość wytrawny, z wyraźną goryczką. Mam wrażenie, że poprzednio jak tutaj byliśmy, to te pilsy były bardziej goryczkowe, ta goryczka była taka nawet taka bardzo wyrazista, taka ostra może. Tutaj tak jakby był trochę zmieniony może profil wody, troszeczkę inne chmielenie, bo ta goryczka jest też o wiele niższa, ale jest taka bardzo gładka, bardzo lekka i krótka. No oczywiście chciałoby się, żeby w pilsie goryczka była trochę wyższa. No, troszeczkę wyższa goryczka byłaby naprawdę fajna. Ale poza tym jest bardzo spoko piwo, jedenaście i pół plato, cztery i pół alkoholu. Taki trochę, trochę jednak la-, za bardzo lager, za mało pils jak dla mnie. Oczywiście nie każdy pils musi być super wytrawny, super gorzki. Ważne, żeby był dosyć lekki, wytrawny, żeby się odróżniał od lagera jednak większą wytrawnością, chmielowością, mniejszym profilem słodowym. Oczywiście my zawsze lubimy, e, takie bardziej wyraźne, bardziej goryczkowe pilsy. Natomiast tutaj nie ma się tak naprawdę do czego doczepiać. Mieści się jak najbardziej w ramach stylu. Lekka słodowość też jest, ale wszystko, wszystko jest na miejscu. Tylko chciałoby się odrobinę więcej goryczki, ale poza tym naprawdę jest naprawdę całkiem spoko. I ta zero trzy pilsa kosztowało czternaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Fajne w browarach Gdańska jest to, jest ich pięć, dwa są dosyć blisko siebie, bo to jest dwadzieścia parę minut na piechotę od siebie, czyli Vrest i Nowy Browar Gdański. A teraz jak przejdziemy do centrum, no to P G cztery na piechotę można przejść do Piwnicy Rajców i na piechotę do browarni. Nie pójdziemy już do browaru Piwna, w którym byliśmy poprzednio, ponieważ ten browar już niestety nie funkcjonuje. Ale i tak pięć browarów to jest całkiem, całkiem dobry wynik. Godzinę mamy osiemnastą pięćdziesiąt sześć. Udało się dotrzeć do browaru P G cztery. Browar P G cztery i tym razem nie Krolinger, nie jopejskie, a po prostu Pils Premium. zero trzy za szesnaście złotych. Bardzo czysty zapach, tak czysty, że aż niewiele w nim jest. No, taka lekka chmielowość, bardzo delikatna. No ale w smaku to jest, no to jest pils. To jest rasowy pils, ma wyraźną goryczkę, jest wytrawny, parametry to jest jedenaście przecinek siedem plato, cztery przecinek dziewięć alkoholu, czyli jak najbardziej pilsowe. Wygląda jak pils, jest nieco zamglony, o tym już mówiliśmy. No jest naprawdę wytrawny, fajnie goryczkowy, przyjemny.
No to jest taki pils, przy którym chce się siedzieć, więc Nowy Browar Gdański, trochę więcej goryczki nie zaszkodzi. Może ta goryczka mogła być ciut krótsza, ale to tak naprawdę już takie czepianie się na siłę, bo naprawdę piwo jest bardzo dobre, bardzo stylowe. No i w tym browarze jak się jest, to zazwyczaj bierze się Krollingera i Jopejskie, ponieważ to są piwa tak wyjątkowe dla tego miejsca, że, że jeżeli nie mieliście okazji ich próbować, to na pewno te dwa koniecznie, a wszystko inne to można, ale te dwa koniecznie zawsze trzeba spróbować. W sumie tak odważnie, że część fermentacyjna <laughs> nie jest w ogóle zamknięta. To jest zawsze kupa ludzi. Ciekawe, kiedy ktoś wejdzie i spróbuje otworzyć jakiś zawór i będzie nieszczęście. Ja tego nie zrobię. Nie. Okay. Zawsze jak jestem w Gdańsku, to ta miejscówka to są Wały Jagiellońskie pięć. Zawsze mnie to niezmiernie fascynuje i zastanawia, co tu jest i dlaczego to jest w takim stanie. Te lwy, te lwy są po prostu piękne. Więc ludu Gdańska, jak ktoś jest z Gdańska, to opowiedzcie historię tego miejsca i tych lwów, bo ciekawa rzecz. dziewiętnasta trzydzieści trzy i wchodzimy do piwnicy Rajców. Okazuje się, że największy problem w czwartkowy wieczór może być znalezienie miejsca i czekanie na obsługę, bo lokale są po prostu nabite. I to bardzo cieszy, że ludzie tłumnie chodzą do miejsc z dobrym piwem, piją dobre piwo, więc dobrze się dzieje. W piwnicy Rajców skusiłem się na coś innego niż pils.
Y que tienes tres o cuatro salidas seguidas.
To jest Black I P A, czyli sezonowa specjalność, podawana w takim kufelku w cenie dziewiętnaście złotych za zero przecinek trzy.
Bueno, ya se agobia, yo qué sé, pues ya contaremos, ya daremos la vuelta, ya replanifiesto, replanifico.
Mm. Chmielowość czuć od razu, po prostu pierwszy łyk i od razu czuć chmielowość, chmielowy smak, chmielowy aromat, wyraźną goryczkę.
Y no quiere,
Mm. Oj, jakie to dobre.
no, eh, tengo tendencia a los mareos, yo no puedo hacer de copiloto.
Oj, naprawdę.
Y tengo tendencia a los mareos, por lo tanto, si me hago más dos, tengo riesgo.
Black I P A, no jest trochę może zbyt palona, zbyt słodowa, ale mi, mi to pasuje, bo dzięki temu to jest prawie jak Robust Porter a, albo India Export Porter, więc podobna kategoria, więc wiadomo, że będzie mi smakowało.
Entonces, ¿qué, qué papel puedo tener? Eh, me puedo marear. Entonces, pues,
Jeśli ktoś chce dłużej biesiadować w piwnicy Rajców, to warto się zaopatrzyć w kartę i jest ściana, gdzie można samemu sobie nalewać piwo.
no separamos.
Kiedyś to testowaliśmy i działa naprawdę całkiem, całkiem przyzwoicie.
A ver, nunca de
A to Black I P A jest naprawdę dobra.
A ver, pues como nos gusta el,
Goryczka jest naprawdę taka solidna, Nie, nie jest za długa, już bez przesady, nie można się czepiać za każdym razem, że piwo ma za długą goryczkę, jeżeli ma jakąkolwiek. Ale tro-, trochę pozostaje, ale tak przyjemnie, tak. No czuć, że to jest I P A, Black I P A, tak jak dawniej, czyli taka mocna, solidna, zadziorna, wyrazista. Tak. Takie piwa lubię. I oto ostatni punkt na naszej trasie, czyli Brovarnia. Mamy równo godzinę dwudziestą, dwie godziny piętnaście minut. Udało się zaliczyć pięć browarów. Znaczy, ten teraz będę dopiero zaliczał, więc liczmy dwie i pół godziny na szybkie piwo, ale już nie będę się spieszył. Już nie ma potrzeby. Udało się. Będzie jednak szybki, mały pils, ponieważ bar jest zarezerwowany, więc mam osiemnaście <laughs> minut, żeby zwolnić, bo jest rezerwacja. Super, super, że się dzieje, że w czwartek lokale są tak pełne ludzi. Obsługa jest mega, bo przepraszam za zamieszanie, ale no super, że się dzieje, naprawdę. Bardzo to cieszy, że lokale są tak pełne, że ludzie chcą pić naprawdę fajne piwo i przychodzić do fajnych miejsc. A piwo? No pils. Pils taki naprawdę solidny, gorsz, porządny, gorzki, wytrawny pils. Zresztą to nie jest dziwne, bo ten browar z tego piwa słynie. Nie na darmo to się nazywa Złoto Browarni. Tanio nie jest, bo dwadzieścia złotych za zero przecinek trzy, ale w takim miejscu wiadomo, no. Ale to jest taki solidny, rasowy pils, piękna piana, piękny klar. Super. Jest to jeden z takich wzorcowych pilsów. Jak się jest w Gdańsku, to, to jest punkt obowiązkowy. A, chyba trzeba zwolnić bar na rezerwację. Dobre piwo. Godzina dwudziesta piętnaście. Udało się zaliczyć pięć browarów, pięć piw w dwie i pół godziny, czyli wszystkie browary Gdańska. Pół godziny na browar wyszło z dotarciem, zamówieniem, czekaniem na kelnera, ponieważ wszystkie te browary mają obsługę kelnerską. Nie jest to absolutnie zarzut, że trzeba czekać. Głównie to są restauracje. I to, że naprawdę był duży ruch w każdym z tych miejsc, to jest, to jest bardzo dobre. To jest bardzo budujące, pokazujące, że ludzie chcą pić fajne piwo w fajnych miejscach i to naprawdę cieszy. Ja, jako mieszkaniec Warszawy, zazdroszczę Gdańskowi. Zobaczcie, jak to wygląda.
Wiecie, no Gdańsk, chciałbym pokazać więcej, ale pogoda jest taka, jaka jest. Gdańska Starówka jest absolutnie przepiękna. To miasto ma genialny klimat. Za każdym razem, jak tu jestem, to, to fajnie się tu czuję. I jeszcze są browary, które robią takie dobre piwa. I to, co jest najciekawsze, to to, że są browary w miejscach turystycznych. Tutaj mogliby robić jasne, ciemne, pszeniczne, jechać po kosztach, robić byle co i ludzie tak by to kupili. Ale nie, robią naprawdę dobre, jakościowe, fajne piwa. I to jest tak piękne w tym mieście i w tej scenie browarowej, że, że trzeba tu przyjeżdżać częściej.